A nasz Łukasz słońca goniec jest sprytniejszy niż zaskroniec.
Czego szukasz?
On przedziwne daje rady.
Łukasz, Łukasz.
Szukamy go, everybody. Tak jest.
Szukamy cię.
Wszyscy chcą się szczepić.
Szczepionka!
Ale,
Ja bym zaszczepił tych, co się nie szczepią!
tak.
Albo jak się nie chcą szczepić, to niech płacą za szpital!
Tak, jak zachorują, to niech płacą za to, że zachorowali. A olej trolla, olej trolla, olej.
I na głowę wlezą.
Wiesz co? Koń się zesrał, widać. <laughs>
Ale pięknie.
Wiecie co? Powiem wam. Mógłbym wam pokazać, jak wygląda świeże końskie łajno. Bo to my jesteśmy tym końskim łajnem, które wy roznosicie po internecie i my nie mamy żadnych hamulców, żeby wyprzedzić analizę wrogów na nasz temat.
Koń sra na pandemię.
<laughs> Dobrze. Kolegę mamy. Bracia, kamraci wilcy, nie przyjmujmy absolutnie ani ich zachowania, ani ich retoryki.